Siemanko jest.
<laughs> Siemanko jest! Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Jak widzicie po ustawieniu kamery, dzisiaj odcinek z serii Ekspresowa kuchnia Sonu i Wioli. Nie? Dzisiaj znowu będziemy zajmować się kuchnią chińską. Po tych bułeczkach, o dzień dobry, Po tych bułeczkach nam tak weszła kuchnia chińska, że ostatnio w tym domu królują same chińskie dania. I będziemy dzisiaj robić smażony makaron. Fajny smażony makaron w stylu takim hongkońskim, powiedzmy. Ja byłam raz w Hongkongu. Nic tam nie było dobrego do jedzenia oprócz tego makaronu. Przynajmniej wtedy dla mnie tak trafiłam do restauracji, że tylko ten makaron mi smakował, więc dzisiaj będziemy robić taki makaron. Co ciekawe, będziemy używać takiego makaronu, który zawsze możecie kupić na jakichś azjatyckich tygodniach w polskich marketach, Yy, albo na dziale azjatyckim każdego supermarketu. I on ma napisane na sobie zawsze chow mein. Na pewno to dziwnie przeczytałam. W Korei ten makaron za to jest trudny do dostania i musiałam kupić jakiś z Wietnamu. To już drugie opakowanie jest bardzo dobry. I tak, będziemy robić ten makaron. Potrzebujemy makaronu około dwieście gramów. Tutaj mam pięćset, użyję sobie po prostu pół opakowania. Otwieramy go. Ten makaron to jest po prostu taki jajeczny makaron. W Korei makarony są zwykle niejajeczne, dlatego ten jest taki y, nietypowy dla <laughs> Korei, ale typowy właśnie dla chińskiego gotowania. Wygląda on tak, takie powiedzmy nitki. Ten makaron przed smażeniem musimy ugotować. Ja tutaj mam wrzątek. Mam tutaj wrzątek, przed chwilą ugotowałam wodę i wrzucę sobie pół opakowania. O, za wcześnie wrzuciłam. Wiola, co ty robisz? Wiola, co ty robisz? Wiola! Się człowiek rozpędzi z tym gadaniem. Jak będzie się woda gotować, wrzucę sobie pół opakowania, będę gotować przez trzy minuty, maksymalnie trzy minuty, na durszlak i przepłukać. Tak naprawdę się robi z chińskim makaronem. Dobrze, woda się gotuje. Wrzucam pół opakowania makaronu. I za trzy minuty będziemy je wyciągać. Możemy ten makaron troszeczkę tak rozmieszać, żeby nam się roztentegował. Trzy minuty i nie można tych trzech minut przekroczyć, bo jak za bardzo ugotujemy, rozgotujemy to makaron, to przy smażeniu nam wyjdzie ciapa, nie, nie, nie smażony makaron. Czekamy dwie minuty, czekamy trzy minuty na makaron. Można by było zacząć go robić sos w tym czasie, ale znając życie, to nam się wtedy zapomni o makaronie i się rozgotuje. Ten makaron, uwaga, prezentacja, wygląda trochę jak makaron z zupki chińskiej, ale to nie jest taki makaron. Zdecydowanie lepszy jest ten makaron, ma krótki skład i nie ma tych wszystkich olejów palmowych w składzie, ale w opakowaniach w Polsce może rzeczywiście przypominać, może być tak zrobiony, że przypominać ten makaron z zupki chińskiej, ale nie ma się co bać, on jest okej. Trzy minuty minęły, makaron możemy wyciągać na durszlak.
Przepłukujemy, tak żeby się nie posklejał i będziemy zaraz smażyć. Makaron tam czeka i teraz musimy się sprężyć, bo niby przelałam go wodą, ale jest szansa, że się poskleja. Więc bierzemy miseczkę i będziemy przygotowywać sos do makaronu, który nada temu makaronowi cały smak. Potrzebujemy około sto mililitrów wody. Najlepiej, żeby to była ciepła woda. Dziękuję bardzo. <laughs> Teraz dwie łyżki jasnego sosu sojowego. Mhm. Jedna, druga. Dwie łyżki jasnego sosu sojowego i teraz będzie ciekawy składnik. Mam tu też ciemny sos sojowy. To nie jest taki zwykły ciemny sos sojowy, tylko taki chiński sos sojowy. Wydaje mi się, że nawet tej firmy jest dostępny w Polsce. Tej Lee Kum Kee. <laughs> Ciekawe, jak to się rzeczywiście czyta. Tak czy inaczej, ten sos sojowy to jest taki specyficzny sos sojowy, on jest ciemny i bardzo gęsty. Gęsty jest. Widzicie, jak się leje, to jest tak gęsto, ale wydaje mi się, że możecie użyć po prostu zwykłego, ciemnego sosu jowo-, sosu sojowego, takiego jak jest zawsze w Polsce, jakiś Kikkoman czy coś. Ciemny sos sojowy, taki jak jest w Polsce, jest bardzo podobny do tego sosu. Jest dość gęsty i bardzo mocno nadaje kolor potrawom. Więc czasem jak gotujecie po koreańsku i użyjecie tego ciemnego sosu sojowego, no to smak pozostaje podobny, ale kolor jest dużo ciemniejszy. To dlatego, że ten sos sojowy w Polsce jest dość ciemny. Jeszcze jedna łyżka. Sporo tutaj, ten sos, który robimy, będzie dość słony. I do tego, do tej mieszanki ciemnych sosów, która bardzo ładnie pachnie, dodajemy sos ostrygowy. I tutaj, jeżeli nie macie, nie chcecie go używać, możecie go pominąć. Jeżeli chcecie go pominąć, możecie po prostu użyć troszeczkę więcej sosu sojowego.
Dobrze.
Ło.
Troszeczkę.
Troszeczkę miało być. Mhm. Do zbalansowania tych słonych smaków potrzebny nam jest cukier. Będziemy też używać, ale to potem, białego pieprzu i będziemy też używać odrobiny oleju sezamowego na koniec. Łyżkę cukru, proszę. Łyżka cukru, taka dość płaska, niekopiasta. No, dobrze. I mieszamy. Mie-
Mięso, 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 mięso.
mieszamy, mieszu, mieszu. Oj.
Oj, oj, o nie.
I trzeba rozmieszać ten cukier, dlatego ciepła woda była dobrym pomysłem. Będę kroić cebulkę, więc mój pomocnik się ulatnia. Mam tu kiełki fasoli mung. Nie muszą to być takie kiełki, ale w, <laughs> ale w marketach są dostępne takie mieszanki kiełków do smażenia.
Czekaj.
To się dobrze sprawdzi. Te kiełki można sobie obrać z tych końcówek, żeby było ładniej i lepiej, ale ja się nigdy w to nie bawię. Mam też cebulkę zieloną, którą pokroję w takie kawałki mniej więcej trzy centymetrowe.
I mam też kapustę. Sprawdzałam, jak się czyta ten makaron chow, chow mein, a nie sprawdziłam, jak się czyta tą kapustę. Pak choi, pak choi, pak che? Nie wiadomo. No pak choi powiedzmy, ale tego choi się na pewno tak nie czyta. Taka kapusta, w Korei ona się nazywa chonggyeongche. I kroję ją tak, że po prostu te końcówki odkrajam. Odkrajam końcóweczki i będę sobie ją smażyć razem z tym makaronem. Ona się tak straci w tym makaronie trochę. Jak mam jakieś takie gigantyczne liście, no to mogę je ciachnąć na pół, ale to nie jest jakieś konieczne. Więc warzywa przygotowane. Z warzyw, które będę jeszcze używać, zostaje czosnek. Czosnek, mam tu trzy ząbki posiekanego czosnku. Może być posiekany trochę grubiej, ja mam tak bardzo na miazgę, więc może się trochę stracić w tym, ale będzie ok. I do patelni. Rozgrzewamy patelnię, najlepsza będzie taka głęboka. I na patelnię wlewamy odrobinę oleju, takiego oleju, jaki używacie do smażenia. Można powiedzieć całkiem sporo tego oleju. Ten chiński makaron zwykle jest taki dość tłusty, więc nie ma co się tutaj z tym olejem na łyżki bawić. Na rozgrzany olej wrzucamy kiełki. Do tego wrzucamy tą cebulkę. Też smażymy. To danie jest naprawdę bardzo, bardzo szybkie. W dziesięć minut, jak się nie nagrywa oczywiście, się można wyrobić. Oczywiście nie smażymy na papkę, <laughs> tylko tak, żeby te warzywa były jeszcze chrupiące. I możecie tutaj użyć też innych warzyw, możecie też nawet użyć takiej mieszanki warzyw. Jakaś jest chińska mieszanka, orientalna mieszanka, takie rzeczy są w Polsce mrożone. Można tego użyć, jak, jak lubicie takie rzeczy. I teraz wrzucamy kapustkę. Bardzo lubię takie przepisy na smażone makarony, to mi się kojarzy z taką kuchnią azjatycką, ale w Korei mało tego jest. Wszystko koreańskie, smażo-, wszystkie koreańskie smażone makarony już Wam pokazałam. Tak to teraz wygląda. Jak widzicie, liście mocno się straciły. Jeszcze trochę smażę i dodaję czosnek. Ważne, żeby ten czosnek dodać pod koniec. Na początku się może spalić, więc czosnek pod koniec. Teraz czas na makaron. Będziemy to teraz smażyć. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie to sobie dodać jakieś mięso, na przykład kurczaka, ale takie makarony z kurczakiem to nie jest coś, co się je w Azji. To jest taki wymysł raczej zachodni. Wlewamy sos. Widzicie, wody jest dużo w tym sosie. Będziemy to smażyć, aż pozbędziemy się wody. Kiełki mi się tutaj zupełnie straciły, mogłam dać ich trochę więcej. Mieszamy, mieszamy. Na tym etapie warto sobie sprawdzić, czy to jest wystarczająco słone. I jeżeli nie jest, to dać jeszcze tak z łyżkę ciemnego sosu sojowego.
Cała woda zniknęła. Mogę to posmażyć jeszcze chwileczkę, żeby to był smażony makaron, a nie tylko gotowany w tej wodzie. O ten kolor mi chodziło. I będziemy doprawiać. Będziemy doprawiać poza już po zdjęciu z ognia. Sonu ma tutaj biały pieprz. Proszę trochę posypać. Uważaj, nie dotknij się. Mhm. Biały pieprz musi lecieć. Super, on nie jest w ogóle ostry, wiesz? Jeszcze trochę damy. Do tego, Sonusiu,
Potem wszystko.
sezam. Wszystko. U, pięknie. Mieszamy dokładnie z sezamem. Olej sezamowy.
Ojej, olej.
Mm, tak. Mhm. Drobina oleju sezamowego. Tak z łyżka. Pięknie to pachnie. Bardzo takie proste danie. Wydaje mi się, że mój mąż jak będzie to jadł z nami na obiad, to podleje to ostro olejem chili, ale na polskie podniebienia to idealny poziom soli i nieostrości. Uwaga, tester próbuje. Proszę do tej kamery próbować. Dziękuję bardzo. O! <laughs> Dobre? Dobre? Ostre?
Nie.
Słone?
Tak.
To dobrze. Jak widzicie, ja nie muszę już chyba próbować, nie trzeba reklamować, jest dobre. I ja sobie też nałożę. Można to zjeść do jakiegoś mięska, można zjeść samo. Próbuję ja też. Mm. Kapustka fajnie chrupie. Więc to był kolejny odcinek ekspresowej kuchni Wioli i Sonu. Ja jem tymi gigantycznymi pałeczkami. Bardzo dobre, szybkie danie. Nie wierzę, że to może komuś nie smakować.
Pa.
Papa, zróbcie sobie taki makaron koniecznie. Wszystkie składniki są łatwo dostępne, jest bardzo, bardzo dobry. Tak. To nie koniec naszych przygód z kuchnią chińską. Ale na następny odcinek może coś koreańskiego zrobimy, co? Albo coś słodkiego. To pa pa!
Pa. Pa, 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 pa.